<laughs> Po jakiemu ty, Wandusia, mówisz?
Dokładnie. Po jakiemu mówisz? Po turecku, Wanda, czy po ciapacku? Ja wiem, że tutaj ostatnio byłem na Gowan Hillu i dużo ciapackiego sobie przywiozłem, ale po ciapacku to niekoniecznie.
Mm, moja, moja.
Po polsku byś mogła.
Moja, moja.
Tatuś. Nie, nie darm, bar, tylko tata.
Pupa, pupa, pupa. Ona chce do baru.
To ci się wkręciło już, mamo, nie? Mamo.
Wandzia, powiedz, ile czasu nie płaci pan za garaż?
No, tak.
Bar, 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 bar.
Bar, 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 bar.
Ile czasu nie płaci pan za garaż?
<laughs> Bardzo, bardzo dużo. Bardzo, bardzo długo.
To znaczy ile? Pół roku?
Nie, on nam za miesiąc zalega.
Więcej.
Tak, może
Da.
Oj, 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 oj. Dobra, to co, idziemy zmyć pieluszkę? Chodź, idziemy pieluszkę zmienić.
Świru, świru, świru. Świr, świr, świr. O, już zdjęcia będziesz robiła. Proszę. To aparat naprawiony?
Nie, to inny jest.
Nie, to jest moich rodziców aparat.
No to niech pójdzie następnego.
I ostatni raz. Trzy, cztery. O, o, Magda, coś innego. Magda, Magda, daj coś innego, proszę cię.
Barem, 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 barem.
Bo...